Witam serdecznie na ósmej lekcji, w trakcie której poznamy kolejną część choreograficzną i potrenujemy już do właściwej muzyki, którą skomponował mój serdeczny przyjaciel Paweł Witulski. Zapraszamy. Zaczynamy od prawej nogi. Flap, heel, heel. Prawy flap, lewy heel, prawy heel. Flap, heel, heel. A po uderzeniu heel, heel uderzamy lewy ball i prawy ball. Czyli uderzamy flap, heel, heel, ball, ball. Flap, heel, heel, ball, ball. Spróbujmy teraz zrobić dokładnie to samo lewą nogą. Czyli idę. Zobaczcie. Flap, lewa, potem prawa, lewa, heel, heel i prawa, lewa, ball, ball. Tak? Czyli idę flap, heel, heel, ball, ball. Uwaga. Ostatni. Spróbujmy teraz połączyć prawą stronę z lewą. Czyli idę. Zwróćcie uwagę, mamy tak. Prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. Lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa. Tak? Spróbujmy wolno, cały czas.
Wspaniale. Pójdźmy dalej. Czyli mamy prawa noga do 4 w prawo, lewa w lewo. I teraz zaczynamy dokładnie to samo prawą nogą, tylko że dwa razy dłużej do 8. I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. Spróbujmy jeszcze raz. W prawo do 8. 5, 6, 7 i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć, i siedem, i osiem. Dbajmy o kolejność i o uderzenia, żeby każde uderzenie było konkretnie wykonane. 5, 6, 7 i 5, 6, 7 i raz, i dwa, i trzy, i cztery, i 5, i 6, i 7, i 8. Spróbujmy pójść dalej. Czyli tak, idziemy 4 w prawo, 4 w lewo, 8 w prawo, potem 4 w lewo i 4 w prawo, tak? 4, 4, 8, 4, 4. Uwaga. 5, 6, 7, prawa, raz, do 4. 4 w lewo. 8 w prawo. 4 w lewo. 4 w prawo. Ok? 4 w prawo, 4 w lewo, 8 w prawo, 4 w lewo, 4 w prawo. Jeszcze raz. 4. 4 w lewo. 8. 4. 4. I tu się zatrzymujemy, ponieważ końcówka będzie trochę inna, bardzo ciekawa. Natomiast zróbmy jeszcze to połączenie dwa razy.
Skończyłem na prawej nodze, prawda? Ponieważ szedłem 4 w prawo, flap, lewa, prawa, lewa, prawa, lewa, prawa. I skończyłem tak, żeby lewa noga była w gotowości do uderzenia. Uwaga, jeszcze raz. Zobaczmy, co dzieje się dalej. Skończyłem na prawej nodze, więc lewa jest w gotowości. I idę flap ball change. Tak? Pamiętacie z pierwszej lekcji flap ball change. Idę do boku. 5, 6, 7 i flap ball change. Po ball change ciężar ciała przeniósł się na lewą nogę i później uderzam prawą nogą scuff. Tak? Uderzenie scuff to jest podobne uderzenie jak brush palcem, tylko że uderzam piętą. Scuff. Uderzam scuff do przodu. Spróbuj sobie. Uderzam piętą i to się nazywa scuff. I teraz będziemy uderzali taki rytm. Scuff, heel, scuff. Zobacz. Czyli uderzam lewy heel. Scuff, heel, scuff. Spróbuj. 5, 6, 7 i scuff, heel, scuff. Tak? Prawa, lewa, prawa. Scuff, heel, scuff. Ok. I teraz bardzo ważne jest, żeby zrobić to uderzenie bok, heel, bok. Czyli uderzam flap, ball change, scuff, heel, scuff. Tak? Spróbujmy zrobić raz w miejscu. Zobacz. Flap, ball change, scuff, heel, scuff. W miejscu.
Ostatni. Ok. Spróbujmy po obrocie, czyli tam jest mój przód. Stoję przodem. Odwracam się. Flap, ball change, scuff, heel, scuff. Bardzo dobrze. Zobaczcie, co jest dalej. Dalej jest bardzo prosto i na pewno znacie już to połączenie, bo je robiliśmy wcześniej. Czyli uderzam flap, ball change, scuff, heel, scuff. I teraz muszę nogą zrobić takie koło, żeby przygotować nogę do uderzenia shuffle. Czyli mamy uderzenia shuffle, step, heel, stamp, stamp. Tak? Prawa noga zaczyna shuffle, step, heel, stamp, stamp. Shuffle, step, heel, stamp, stamp. Mam 5, 6, 7 i kończę na prawej nodze. Spróbujmy teraz połączyć ostatnią formę, czyli mam flap, ball change, scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. Uwaga. 5, 6, 7 i flap, ball change, scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. 5, 6, 7 i scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. 5, 6, 7 i jeszcze dwa razy.
5, 6, 7 i flap, ball change, scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. Spróbujmy teraz wykonać całą kombinację razem wolno. Zaczynamy prawą nogą. Pamiętajcie, 4, 4, 8, 4, 4, flap, ball change, scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. Uwaga! 5, 6, 7 i 5, 6 i 5, 6, 7 i spróbujmy jeszcze raz, trochę wolniej. 5, 6, 7 i 4, 8, 4. I uwaga, flap, ball change, ball change, scuff, heel, scuff, shuffle, step, heel, stamp, stamp. 5, 6, 7 i 4. Znowu 4. 8, 4 i ball change. Spróbujmy teraz wykonać tą frazę do naszego bitu o tempie 120 beats per minute. Uwaga! 5, 6, 5, 6, 7 i 5, 6, 5, 6, 7 i 5, 6, 5, 6, 7 i... Tak jak obiecałem na początku lekcji, teraz spróbujemy zrobić całą choreografię od początku do autorskiej muzyki Pawła Witulskiego. Zaczynamy! Lewa noga. Dziękuję Wam bardzo. Ósma lekcja dobiegła końca i już z tego miejsca zapraszam Was na kolejną, dziewiątą, w trakcie której poznamy kolejną część choreograficzną. Do zobaczenia!